Witamy Was prosto z AgroShow, ze mną pan Artur Kozera z firmy Rapool. Panie Arturze, rzepak zasiany, ale jak to wygląda właśnie? Bo ta opłacalność rzepaku troszeczkę jest zachwiana. Czy tego rzepaku zasialiśmy więcej względem roku poprzedniego? Jak Wy to szacujecie jako firma hodowlana nasienna?
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Rok jest trudny. Myślę, że przekonaliśmy się o tym wszyscy. Sytuacja na rynku rzepaku też jest skomplikowana. Te ceny niestety nie są zadowalające dla producentów rzepaku w połączeniu z wysokimi cenami środków do produkcji.
Mhm.
Jak przedstawiają się zasiewy na kolejny sezon? To jest dobre pytanie. Myślę, że możemy już częściowo na nie odpowiedzieć. Oczywiście nie ma jeszcze pełnych danych, ale według naszych szacunków i takich rozmów wewnętrznych czy z kolegami z branży wydaje się, że powierzchnia uprawy spadła poniżej miliona hektarów.
Mhm. Mhm.
Na dzień dzisiejszy szacujemy, że to będzie około 950-980 tysięcy hektarów.
Mhm. Mhm.
Co jest tutaj takie dosyć ciekawe w tym roku. W tym roku obserwujemy duży udział materiału siewnego z własnego rozmnożenia.
Mhm. Aj. Mhm.
Niestety, co oczywiście powoduje pewne zagrożenia i ryzyka, szczególnie gdy nie wiemy, czy wystąpi zima, czy będziemy mieli spadki temperatur, czy będą jakieś ekstrema pogodowe, ale na pewno niewątpliwie jest to ryzyko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy, na co chcę zwrócić uwagę? Oczywiście własny materiał siewny czasami w odmianach populacyjnych to jest dobre rozwiązanie, natomiast na pewno w przypadku odmian mieszańcowych jest to duże ryzyko rozszczepu cech, a poza tym, jeżeli spojrzymy na generalnie materiał siewny i całe koszty uprawy rzepaku, to koszt materiału siewnego jest generalnie najniższym kosztem w całej technologii uprawy rzepaku, więc ryzykujemy na samym początku, natomiast następnie inwestujemy w inne środki do produkcji, przede wszystkim chemię, ale też nawozy i później w okresie jesiennym nawozy azotowe.
Mhm. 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 To się zgadza. Tak. Rzepak albo uprawiamy na poważnie, albo lepiej sobie dać z nim spokój, bo to jest jednak wymagająca uprawa, więc albo od początku, od A do Z, nie ma skrótów, tak to przynajmniej w branży funkcjonuje.
Tak. W przypadku rzepaku oczywiście to jest uprawa, która pozostaje na polach, właściwie mógłbym powiedzieć 12 miesięcy. Może się wydarzyć wszystko w tym długim okresie wegetacji, dlatego jeżeli możemy zarządzać ryzykiem, to myślę, że powinniśmy tu spojrzeć jednak od samego początku i w przypadku materiału siewnego jednak pomimo wszystko decydowałbym się na kwalifikat.
Mhm. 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 Mhm.
Zadała Pani tutaj pytanie dotyczące opłacalności uprawy rzepaku.
Mhm.
Oczywiście trudno jest dzisiaj prognozować, bo znamy sytuację, co będzie żniwa.
Co będzie w żniwa? <laughs>
Natomiast patrząc z punktu widzenia tych prognoz, które w tej chwili mamy i którymi my się posługujemy, zresztą dostępne są też na naszej stronie, prawdopodobnie odbicie cenowe może nastąpić w pierwszym półroczu przyszłego roku.
Mhm. Mhm.
Na ile ono będzie duże i na ile będzie istotne, tego nie mogę dzisiaj powiedzieć. Natomiast mogę dzisiaj życzyć tylko wszystkim plantatorom, żeby ten okres, czas wegetacji przebiegał bez większych komplikacji.
Mhm.
No i oczywiście, żeby ceny, które będą uzyskiwali na finiszu, były satysfakcjonujące.
Na finiszu, tak, cena była.
Tego możemy sobie wszyscy życzyć.
Dobrze, ale rzepak, jak wspomniano, no prawie 12 miesięcy, 11 miesięcy, ale już wiemy, że wystartował w takich trochę innych okolicznościach, bo mamy za sobą, już można powiedzieć, wrzesień wyjątkowo ciepły. Czy według Pana no, te praktycznie upały miały wpływ na ten początkowy rozwój rzepaku?
To oczywiście będzie zależało od terminów siewu. Ten rok, jeżeli spojrzymy globalnie na terminy siewu, nie były łatwe.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy opady deszczu pod koniec sierpnia. Ci rolnicy i plantatorzy, którym udało się wysiać przed tymi intensywnymi opadami, a nie spowodowało to zaklepania gleby, te rzepaki rozwijają się bardzo dobrze.
Mhm. Mhm.
Część z kolei plantatorów opóźniała siewy do pierwszej nawet dekady września i tutaj generalnie też mogę powiedzieć, że wschody były dosyć dobre, bo ten ilość wilgoci w glebie była wystarczająca.
Mhm. Mhm. Początkowa, tak.
Natomiast patrząc na pogodę, przebieg pogody, to są idealne warunki do rozwoju szkodników.
Mhm. Mhm.
Dochodzą do nas sygnały z wielu regionów Polski o uszkodzeniach powodowanych przez pchełkę.
Mhm. Mhm.
Jeżeli te uszkodzenia występują dosyć wcześnie, czyli w fazie liścieni, to są też takie przypadki, że niestety te plantacje musiały zostać przeorane.
Mhm.
Jeżeli chodzi o śmietkę, też myślę, że należy się spodziewać presji ze strony śmietki.
Trzecie pokolenie, tak.
Myślę, w najbliższym czasie, myślę, że sam osobiście nie zaobserwowałem, ale wydaje mi się, że najbliższe dni będą decydujące.
Da o sobie znać. Tak. To będzie trzecie pokolenie, które będzie niestety już nalatywać na plantację rzepaku.
Tak.
A chciałam jeszcze dopytać, bo czy hodowla jest gotowa właśnie na takie no, zmiany, nietypowe warunki?
Pytanie świetne. Niedawno program oglądałem w telewizji, nie pamiętam już, który poruszał temat, czy już jest czas, żeby zmienić podejście do uprawy, czy te warunki, które w tej chwili mamy, zmian klimatycznych, już uprawniają do tego, żeby zmienić chociażby rośliny, które uprawiamy.
Mhm. Mhm. Strukturę, tak.
Z tamtej wypowiedzi, czy z tych wypowiedzi ekspertów wynikało, że jeszcze nie, aczkolwiek w tej chwili hodowla chociażby już poszukuje rozwiązań, które się do takich zmiennych warunków będą dostosowywały.
Mhm. Mhm.
Myślę, że więcej będę mógł też powiedzieć na Narodowych Wyzwaniach w Rolnictwie w Warszawie w listopadzie, natomiast musimy jako hodowcy o tym myśleć, bo oczekiwania plantatorów, nie tylko rzepaku, będą się kierowały właśnie w kierunku takich alternatywnych różnych rozwiązań, upraw alternatywnych, bo klimat, i to widać wyraźnie, no zmienia się i zmienia się chyba coraz szybciej.
Mhm. Mhm. Się zmienia na naszych oczach praktycznie. Za szybko.
Za szybko, za szybko, niestety.